W Orange dla firmy mamy dla Ciebie Nokia N70 z aparatem i wymienną kartą pamięci oraz usługę, dzięki której z 5 numerami w Orange będziesz mógł rozmawiać bezpłatnie. Zapraszamy do salonów Orange i sieci sprzedaży TP.
Już świta. Może kawy?
Prima Guaranesa. Nowa kawa z dodatkiem guarany. Każdego pobudzi do życia, by mógł się cieszyć jego pełnym smakiem.
Prima Guaranesa.
Efekt gwarantowany.
Zażalenia proszę do panów, którzy wymyślili ośmiu pancernych i dwa psy.
No dobra, hełmofonów nam zabrakło, ale resztę ładujemy podwójnie. Kup starter, doładuj konto, a my podwoimy twoje doładowanie.
Heja.